Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o temacie, kiedy powstaje stres. Ale przy tym jak zacznę, mam dla Ciebie konsultację usunięcia stresu e, związanego z brakiem czasu za trzydzieści minut. Ale mm, tak, znajdziesz <laughs> ten, tą konsultację w opisie pod tym filmikiem. Także znajdziesz tam darmowe, dodatkowe materiały zarządzania czasem, które pomogą Ci no, po prostu polepszyć Twoje życie. Teraz wracam do tematu, kiedy powstaje stres. Najpierw musisz zrozumieć, co to jest po prostu stres. Stres to Twoje uczucie emocjonalne, które po prostu pokazuje, że jesteś niezadowolony. Kiedy po prostu powstaje stres dalej. Kiedy patrzysz i nie możesz nic z tym zrobić po prostu. Dla przykładu, stres powstaje, u Ciebie stres powstaje, kiedy nie możesz osiągnąć swój cel albo nie możesz no, kupić to, co chcesz i wtedy po prostu jesteś zestresowany, że nie możesz otrzymać to, co chcesz. I wtedy powstaje stres. Także no, dla przykładu jeszcze jeden przykład. Stres powstaje na przykład, idziesz do pracy, ale mm, niestety autobus pojechał wcześniej albo spóźnia się i nie zdążysz przyjechać do pracy w terminie. I już jesteś zestresowany, że coś poszło nie tak w twoim życiu. Ale musisz być gotowy do tego, mieć jakiś zapasowy plan, dlatego że no, życie po prostu są nieoczekiwane, że z każdą chwilą może coś zmienić się. I wtedy po prostu u ciebie powstaje ten stres. Stres od tego, że nie możesz coś otrzymać, co chciałbyś. Także no jeżeli masz stres związany z brakiem twojego czasu, to zapraszam do mnie na konsultację, które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał. Także czekam od, te, od Ciebie komentarzu. A także znajdziesz dodatkowe filmiki z podpowiedzi, folder tworzenia z tym filmikiem i kółko po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.